Szczęść Boże, witajcie. Mamy dzisiaj niedzielę, 21 maja. Jest Wniebowstąpienie Pańskie. Posłuchajcie dzisiaj fragmentu z Ewangelii według świętego Mateusza. 11 uczniów udało się do Galilei na górę, tam gdzie Jezus im polecił. A gdy go ujrzeli, oddali mu pokłon. Niektórzy jednak wątpili. Wtedy Jezus zbliżył się do nich i przemówił tymi słowami: Dana mi jest wszelka władza w niebie i na ziemi. Idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Uczcie je zachowywać wszystko, co wam przykazałem. A oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Niesamowity jest dla mnie dzisiaj ten obraz, kiedy Jezus posyła 11 i mówi do nich: nie jesteście sami. Jezus wyciąga swoje ręce i błogosławi tych, których posyła. Nie jesteś sama, nie jesteś sam wobec najważniejszych misji swojego życia. Twoją misją jest troska o dzieci. Twoją misją jest coraz głębsze pokochanie twojego męża, twojej żony. Twoją misją jest zadbanie o tych ludzi, których Bóg ci dał. Nie dajcie się wpuścić w dołek takiego myślenia, że to wszystko mnie przerasta, że to jest takie trudne, takie trudne do zrobienia, albo w ogóle nie do zrobienia. Nie jesteś sama, nie jesteś sam. Jezus z całą mocą swojego błogosławieństwa jest dzisiaj przy tobie. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Dobrego dnia. Szczęść Boże.